Kocham ciebie, AZ Screen Recorderze. Albo bo ja cię kocham, bo ja cię kocham. Nie, to nie jest śmieszne nawet, bo tak, nagrywam sobie spokojnie odcinek z Ski Jumpa. Zmieniłem sobie kombinezon. Jestem liderem tabeli generalnej, wygrałem dwa konkursy, świetnie mi w ogóle idzie. To, co zrobił AZ Screen Recorder, powiedział sobie, ale niestety, no nie zapiszemy tego wideo. Przepraszam was, to nie moja wina. Tylko tak mogę powiedzieć wam, no. Zaraz będzie konkurs w skokach narciarskich, więc odcinek nie będzie zbyt długi, ale sądzę, że zagramy 5 konkursów, tak jak ma być. Więc cóż, mam nadzieję, że wynagrodzę wam to, że będę dalej wygrywał. No ale w ogóle to za poziom teraz mamy. No wiem, że za późno wyszedł z progu, ale trzeci, ale bardzo wysoki poziom jest teraz w tym konkursie. Mamy żółtą koszulkę lidera, to wygląda przepięknie. Schrödinger w ogóle jakiś wyszedł jakiegoś faworyta. A o, Schrödinger to w ogóle w odcinku poprzednim jakieś dymy robił, bo zawsze byłem, jak ja byłem pierwszy, to on był właśnie w top 5. Pokażę nawet nie, który jest w tabeli generalnej, bo on pierwszy w ogóle początek sezonu to w ogóle spieprzył, nie wiem, chyba w jednym konkursie w ogóle przeszedł, a teraz w ogóle jakiś dziki jest jakiś i... Ale mamy, dobra, już nie będę o nim mówił, bo to jest o mnie. I teraz lecimy, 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 aż to będzie dobry skok! Ale nie będzie pierwszego miejsca, chyba Schrödinger jest liderem nadal. Uwaga, dobra. Jednak nie Schrödinger, bo Schrödinger zepsuł, jest 13, więc Sumaline. No i cóż, obyśmy utrzymali podium, bo wiadomo, każde podium nas umacnia w przewadze. Co logiczne. Chociaż w sumie każdy punkt nas umacnia. Nie ukrywajmy! Ciągnij, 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 ciągnij. Nie. Nie, nie, nie. Dziś bez podium. Znaczy dziś. W tym odcinku bez podium. Znaczy w tym konkursie bez podium. Tylko czy na 9, czy na 8 miejscu skończymy? No niestety bez podium. Ale jest okej. Nowy poziom wbiłem. Jest 9. miejsce. Suna Malinę wygra ten konkurs. Mamy turniej nordycki zapewne. Tak, Nordic Cup, jestem w nim liderem, bo w poprzednim odcinku ten. No i cóż, w Pucharze Świata, jak widzicie, mam pełną dominację. 12 punktów przewagi to nie jest dominacja. A teraz lecimy dalej konkursy turnieju nordyckiego. Tak jak mówiłem, 5 konkursów jak na odcinek, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. I teraz Ostro 110, lecimy. Yo, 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 yo. Ależ to jest skok! Ależ ja wyszłem dobrze z progu. Tu trzeba zdecydowanie za wcześnie wyjść z progu, żeby dobrze skoczyć. 133 metry. No chyba przeskoczyłem skocznie, chociaż Luka Zanic jest tuż za mną, więc muszę. Jak Zanic będzie taki mocny, to ja muszę wygrać ten konkurs, bo jak Zanic będzie drugi, a ja będę niżej od niego, to już od razu spadnę.
Nawet trzecie miejsce mnie nie uratuje, dobra, ale niziutko. 89 cm za późno, to trochę gorzej niż zawsze się jak mi mówiliście. Właściwie jedno słowo mi mówiła, rekord skoczni! Mamy lidera, pięknie, 132 metry pod rekord skoczni skoczyłem. Kapitalny skok. Masasia, który jest Luka Zanis. Luka Zanis jest dziewiąty, a więc chyba mamy spokojnego lidera i jak wygram jakiś konkurs w tym odcinku, będzie przepięknie. Mam nadzieję, że już teraz nie wywali mój kochany AZ Screen Recorderek. I tak jest lepszy od Bobby zadania, ukrywam. I teraz uwaga, połóżmy się na nartach, połóżmy się na nartach i skaczmy, skaczmy, lecimy. I mamy zwycięstwo w tym odcinku, chyba nie wiem, z 5 metrów powyżej rekordu skoczni. Niesamowity skok, 139 metrów z rekordem skoczni. Zwycięstwem! Kontynuujemy lidera swojego. Oczywiście mamy kolejną reklamkę Facebooka tym razem. I tak wy macie zasłonięte, ale mogę wam powiedzieć chyba. <clears throat> No i dobra. Mamy wina, mamy wina. W turnieju jeszcze nordyckim mamy przewagę, czyli w Raw Air teraz. Sorry, misklik. I teraz no, mamy przewagę nad Luka Zanicem, tak? Ponad 100 punktów, czyli nawet jak odpadniemy w ogóle jakoś, nie wiem co zrobimy, to i tak jesteśmy jeszcze liderami o 2 punkty, XD. To już jest trzeci konkurs, uwaga. Lecimy spokojnie. Uwaga, oj, no to coś sądzę, że chyba kolejne kwalifikacje naszej kolekcji. Czyżby? A jednak nie, piąte miejsce. No szkoda, szkoda, ale myślałem, że będzie lepiej. 110 cm za późno wyszłem z progu. Schrödinger jest liderem, ja się boję tego Schrödingera. On na odcinku poprzednim wygrał chyba jeden konkurs. Na tym, co mi AZ Screen Recorderek usunął, znaczy nie zapisał. Uwaga, w sensie zapisał, ale dźwięku nie zapisał. I teraz uwaga, mam nadzieję, że teraz wszystko z dźwiękiem będzie ok. No i tak, no i też postanowiłem, że nie będę nagrywać tego od nowa, ponieważ w sensie nie, mógłbym podłożyć głos, tylko prawda jest taka, że tutaj wiem, że 180 metrów skoczyłem swoją drogą, ale nie mogłem, gdyż AZ Screen Recorder jeszcze dodał, że jest taka opcja, że ten film jest uszkodzony, a więc nie mogę go wrzucić na YouTube i nie mogę go nawet obejrzeć, więc nawet nie wiem, jak to wyszło, ale wiem, że dźwięk się nie zapisał tylko, bo tam pisał w uszkodzeniu filmu, dlaczego problem z dźwiękiem. Także jak wygrywam kolejny konkurs. Tu, tu, don't worry, be happy. Tu, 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 don't worry, be happy. Tu, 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 tu. Jeszcze dwa konkursy. Tutaj nikt nie chce przejechać, prawda? Chyba że Joju Kobayashi, który wali tutaj rekordy skocznie. Uhuhu! Rekord skoczni chyba! No jestem Joju, chyba jestem Joju, chyba jestem Joju. Powtórzyłem to chyba ile? 4 razy, zobaczymy. Tak czy siak jestem liderem tuż za Jarko Penisunda Lime, bo to jak jest Jarko Mette, to Jarko Summalime. Jump.
I będzie piękny skok! Będzie piękny skok jeszcze z telemarkiem! Nic tylko skakać. Nic tylko skakać. Nie wiem, jaka to będzie przewaga. Mamy reklamę zanim jeszcze ten. I mamy, skipujemy reklamę, ok. I ok. No i to jest przewaga ponad chyba 30 punktów. Nawet nie zdążyłem zobaczyć, ale no nie wiem, to jest wystarczająca przewaga, żeby wygrać konkurs. Bądźmy szczerzy. Szanujmy się. Dobrze, jest. Yo, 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 yo. Przed, nie wiem, przed punktem K musiałbym. Dobra, ląduj. Ląduj, wygrywamy konkurs. Trzeci konkurs dzisiaj. No co ja robię, nie mam pojęcia, ale jest prześwietnie, prześwietnie, oczywiście. Mamy kolejne zwycięstwo, chyba za łatwo jest trochę, chyba troszeczkę zbyt pięknie. W turnieju nordyckim niszczę, w turnieju Pucharu Świata niszczę, więc no Schrödinger jest za mną. No i ostatni konkurs, Lahti K115, czyli skocznia, jaka istnieje naprawdę, chociaż w sumie większość skoczni istnieje naprawdę, tylko po prostu mają dziwny punkt K, lecz Lahti rzeczywiście ma punkt K na 115 metrze. Jezu, <laughs> kwalifikacje, nie wiem, co się stało, dobrze, że się nie muszę... Ty czekaj, nie gadajcie, że to jest pierwsza seria. Ej, proszę, nie mówcie. Proszę, żeby to były kwalifikacje, bo ja się nie muszę kwalifikować. Jezu, ale farta miałem. Dobrze, że to była... No, jakby to była pierwsza seria, to już byłoby amen. Uwaga, lecimy. Ale jakoś ta skocznia taka dziwna jest. Dziwna jest ta skocznia. Ej, dziwna jest ta skocznia. No ciągnę, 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 ale... A ja nie wiem w ogóle, jak skakać na tej skoczni. Jestem 37. Przepadam. No chyba nie tak chciałem skończyć ten konkurs. Tak czy siak, konkurs wygrywa. Konkurs wygrywa jedna gwiazdka, wygrywa... Dobra, turniej... No, straciłem dużą przewagę. 11 punktów przewagi jest nadal w turnieju, a to tutaj mam cholerę przewagi nad Schrödingerem. Tak czy siak, to byłoby tyle z tego odcinka. I yo! Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. Cóż, będę nagrywał z części Ski Jumpa, gdyż bardzo lubię tę grę. I cóż, to byłoby tyle z tego odcinka i yo! Piu!